Ten banan został znaleziony w jego pokoju. Ten banan został znaleziony w jego pokoju. Kiedy została napisana ta książka? Kiedy została napisana ta książka? Ten obiad został ugotowany wczoraj. Ten obiad został ugotowany wczoraj. Dlaczego te pomidory nie zostały zjedzone? Dlaczego te pomidory nie zostały zjedzone? Warzywa zostaną ugotowane wieczorem? Warzywa zostaną ugotowane wieczorem? Ta ryba zostanie zjedzona na kolację. Ta ryba zostanie zjedzona na kolację. Zupa została ugotowana. Zupa została ugotowana. Ten list został napisany przez mężczyznę. Ten list został napisany przez mężczyznę. Z czego jest zrobiony ten portfel? Z czego jest zrobiony ten portfel? Ta gazeta nie jest zrobiona z papieru. Ta gazeta nie jest zrobiona z papieru.
Nasze lody będą zrobione z mleka i owoców. Nasze lody będą zrobione z mleka i owoców.
Pająk został zjedzony przez owcę. Mój pająk został zjedzony przez owcę.
Nie wiemy, czy twoja walizka zostanie znaleziona. Nie wiemy, czy twoja walizka zostanie znaleziona. Mój syn przyniósł mi kwiat znaleziony na łące. Mój syn przyniósł mi kwiat znaleziony na łące.
Twoje okulary zostaną naprawione w poniedziałek. Twoje okulary zostaną naprawione w poniedziałek.
Tamta reklama została stworzona w Niemczech. Tamta reklama została stworzona w Niemczech.
To rozwiązanie zostanie sprzedane innej firmie. To rozwiązanie zostanie sprzedane innej firmie. Twoja córka została dobrze wychowana. Twoja córka została dobrze wychowana. Dałem mu kraba kupionego we Francji. Dałem mu kraba kupionego we Francji.
To miejsce zostało stworzone dla naszych dzieci. To miejsce zostało stworzone dla naszych dzieci.
Zostaną wychowani w tym domu. Zostaną wychowani w tym domu. Mój samochód został naprawiony przez mojego tatę. Mój samochód został naprawiony przez mojego tatę. Maszyna została naprawiona wczoraj. Maszyna została naprawiona wczoraj.
Został wychowany przez swoją babcię. On został wychowany przez swoją babcię.
Wasza firma zostanie kupiona w lutym. Wasza firma zostanie kupiona w lutym.
Czy ten rower został już sprzedany? Czy ten rower został już sprzedany? Ten projekt został stworzony przez naszego szefa. Ten projekt został stworzony przez naszego szefa. Te zwierzęta zostaną sprzedane do zoo. Te zwierzęta zostaną sprzedane do zoo.